Cześć, witajcie w kolejnym wideo. Mamy kolejny tydzień, kolejny dzień prac przy Nissanie. Dopiero przyjechałem, także muszę odkryć Nissana. Zawsze przykrywam go plandeką, żeby w razie co nic na niego tutaj nie poleciało. Bo czasami może przeciekać coś z dachu, dlatego plandeka odkryta. No, pozbieram jeszcze stare papiery ścierne. Może zacznę od tego, żeby obszlifować to, co ostatnio tutaj wyszpachlowałem. Następnie pewnie będzie już ostatnia warstwa, chyba że tu już teraz jak zeszlifuję, będzie w porządku. Zostanie mi jeszcze klapa do zrobienia, czyli najważniejsza rzecz. Najwięcej szpachli pójdzie. Ten bok już też na końcówce. Postaram się dzisiaj ogarnąć to przez cały dzień. Mam nadzieję, że mi się uda. Muszę jeszcze wyjąć fotel. Zawsze go tutaj wkładam, żeby nie walał się gdzieś po garażu. Jeszcze potem do przygotowania będę miał zderzaki. Trochę podszlifować w niektórych miejscach, żeby było równo wszędzie. Bo jak przedtem zdzierałem farbę, znaczy podkład, to porobiły się takie jak miejsce, jak tutaj widać, o, że trochę w niektórych miejscach się poprzecierało bardziej. Także będę musiał to powyrównywać. Ale najpierw zaczynam od szlifowania szpachli. Przeszpachlowałem jeszcze ostatni raz. Tutaj jeszcze mi wyszło troszkę na progach, a w międzyczasie jak szpachla schnie, to zacząłem oklejać sobie tutaj wszystkie miejsca, gdzie będę poprawiał konserwację, żeby sobie nie pochlapać tutaj gwintu przewodów. Jeszcze w międzyczasie tutaj na dole, gdzie mamy otwory, o, tutaj wywierciłem sobie otwór z drugiej strony również do zamocowania błotnika. Zdjąłem osłony lamp, które będę musiał też przeszlifować jeszcze. No, tutaj też już mam oklejone. Zaraz będę psikał konserwacją tam gdzie trzeba. I cały tył tutaj jeszcze też zeszlifowałem. Starą konserwację okleiłem tutaj, żeby mi nie wyleciało przez otwory do środka. Także ostatnie szlifowanie i za chwilę będę oklejał resztę, żeby przygotować do konserwacji. Ostatnie szlify na błotnikach zrobione. Jak widać tutaj za mną już nadkole przygotowane. Z drugiej strony również.
O, ta strona też już jest zrobiona. W międzyczasie przygotowałem jeszcze wszystko, pooklejałem do zrobienia konserwacji i przygotowałem, znaczy i zrobiłem już tutaj progi, te elementy, które tutaj Michał mi wstawił, kątowniki. Trochę tutaj z tyłu w nadkolach. Z drugiej strony tak samo. I zrobiłem sobie tutaj pod nogami kierowcy też taką powierzchnię, bo wcześniej wycierała mi się farba, bo miałem tylko pomalowane farbą. Chciałem spróbować może Raptorem, taką farbą do malowania nadwozi, ale stwierdziłem, że na razie zobaczę, jak to wyjdzie z konserwacją. Niestety miałem tylko jedną puszkę, która mi się już skończyła i nie dałem rady zrobić tutaj przednich błotników oraz tyłu samochodu, także będę musiał jutro wjechać do sklepu, kupić jeszcze jedną puszkę konserwacji i wtedy ogarnę to do końca. A tymczasem jak to schnie, to zabiorę się za dalsze przygotowania do malowania. Teraz zacznę szlifować obydwa zderzaki. Teraz zacznę szlifować obydwa zderzaki, przedni i tylny. Tu gdzie są jakieś miejsca, tak jak tutaj wspominałem o takich miejscach, gdzie się tutaj trochę przetarło. Będę musiał to wyrównać papierem. A następnie przygotowania wnętrza. Wnętrze będę też odświeżył, muszę całe odkurzyć, jak widać jest pełno kurzu i syfu. No i przygotowania do pokrycia całego samochodu podkładem. Też będę musiał jeszcze cały samochód ładnie zmatowić, odtłuścić, wtedy pooklejać wszystko, szyby i tym podobne. No i będę mógł działać dalej. Mała zmiana decyzji, jednak najpierw zabrałem się za rozbieranie drzwi, także wyjąłem klamki. Będę musiał jeszcze przesmarować mechanizmy, bo tutaj przy tym jeszcze w miarę chodzi, ale przy drugiej jest trochę zardzewiały, także to ogarnę. I zacząłem już szlifować, tutaj musiałem lekko dorobić szpachlą, muszę to jeszcze lekko przeszlifować. I jeszcze tutaj jedna taka mała wgniotka wyszła na drzwiach, ale to przy okazji jeszcze przeszpachluję. Dałem drugą warstwę szpachli na klapę z tyłu. Jak podeschnie, pewnie jutro albo jakoś w tygodniu podjadę, będę robił dalej. Na razie niech sobie wyschnie, jest świeże. Konserwacja, to co dzisiaj robiłem, wyschło. Także następnym razem zdejmę te taśmy i zrobię to, co dzisiaj mi zabrakło już. Tutaj obydwa błotniki, no i tył, i jeszcze pod nogami pasażera. Tak jak przy nogach kierowcy tutaj zrobiłem, tak przy nogach pasażera również.
Na dzisiaj kończę. Poczekam, aż wszystko obeschnie. Następny film to będzie dalej przygotowanie do malowania. Będę szlifował i może uda się już coś pomalować w podkład, ale to jeszcze zobaczę. Także dzięki za dzisiaj. Zostawcie subskrypcję, lajka, możecie napisać jakiś komentarz i widzimy się w następnym wideo. Do zobaczenia, cześć.